Cześć! Chciałbym Wam pokazać, jak skonfigurować Remote Access VPN na urządzeniach Firepower zarządzanych przez Firepower Management Center. Aby skorzystać z połączeń VPN, musimy jednak posiadać najpierw licencję AnyConnect. Musimy więc na początku zweryfikować, czy mamy podpięte licencje i ewentualnie dodać do naszego urządzenia, z którym się będziemy łączyć. Teraz zajmiemy się konfiguracją naszego VPN-a przy użyciu uwierzytelniania serwerem Radius, gdzie za nasz serwer będzie odpowiadało ISE. Oczywiście musi on być wcześniej skonfigurowany oraz dodany do naszego FMC jako obiekt grupa Radius Server Group. Teraz przejdźmy do konfiguracji naszego Remote Access VPN. Z górnego menu wybieramy zakładkę Devices, Remote Access oraz wybieramy przycisk Add. Wpisujemy nazwę RAVPN lub jakąkolwiek inną i wybieramy nasze urządzenie, czyli w tym moim przypadku NGFW1. Przechodzimy dalej. Pole nazwy profilu powinno nam się zaciągnąć z poprzedniej strony. Authentication Method wybieramy jako Client Cert and AAA i wybieramy wszędzie ISE Radius jako nasz serwer Radius. Następnie wybieramy pole z adresacją VPN Pool, dodajemy nazwę, wybieramy zakres adresów, maskę i zapisujemy. Następnie przechodzimy do naszej Group Policy. Zedytujemy sobie naszą domyślną politykę, więc w tym celu najpierw przechodzimy do zakładki DNS WINS i wybieramy nasz serwer DNS oraz wpisujemy nazwę domeny. Następnie przejdziemy do podmenu Split Tunnel, gdzie możemy skonfigurować pule adresowe dla naszego Split Tunnelu. Następnym krokiem jest wybranie w zakładce AnyConnect profilu konfiguracyjnego dla naszego AnyConnecta. Wybieramy plik i zapisujemy. Zapisujemy zmiany w naszej polityce i przechodzimy dalej. Teraz musimy wybrać odpowiednią paczkę z AnyConnectem, którą będziemy używać. Oczywiście może być to paczka dla Windowsa lub dla macOSa. Klikamy Next, wybieramy naszą grupę interfejsów, dodajemy opcję Certificate Enrollment i dodajemy nasz certyfikat. W moim przypadku zmieniamy typ na PKSC12, wpisujemy odpowiednie hasło, zapisujemy i lecimy dalej. Przechodzimy do podsumowania, klikamy Finish, aby zakończyć nasz kreator Remote Access VPN. Aby jednak wszystko działało, to musimy zezwolić na ruch przechodzący przez nasz firewall. Musimy zmodyfikować polityki Access Control oraz ustawienia NAT. Zmieniamy te ustawienia dla naszego firewalla, z którym się będziemy łączyć. Po wprowadzeniu odpowiednich ustawień dla naszych adresacji zatwierdzamy konfigurację poprzez kliknięcie opcji Deploy.
Możemy sprawdzić running config na urządzeniu, czy rzeczywiście nasze ustawienia się wgrały. Przejdźmy teraz na komputer znajdujący się poza siecią, aby przetestować nasze połączenie. Musimy wybrać odpowiedni firewall, w moim przypadku NGW1, wybrać certyfikat i wpisać poświadczenia użytkownika. Jak widzimy, zestawiliśmy połączenie. Zobaczmy teraz w FMC, jak to wygląda po stronie logów. Wchodzimy w tym celu w zakładkę Analysis i Users. Możemy zobaczyć naszego użytkownika i zestawione połączenie. To tyle. Dziękuję.